Mariusz, trener przed tym spotkaniem mówił, że taktyka to po prostu zagrać lepszy mecz. Jak uważasz, czy dzisiaj byliście lepsi od Wisły?
W pierwszej połowie ustawiliśmy się bardzo defensywnie. Chcieliśmy zaatakować z kontry i strzelić bramkę. Było parę sytuacji, niestety nie udało się. W drugiej połowie Wisła od razu strzeliła bramkę z karnego. Musieliśmy się otworzyć bardziej. Myślę, że wynik jest otwarty, sprawą otwartą. Myślę, że w Krakowie. U nas na stadionie wygramy.
A powiedz, co się stało, że, że zszedłeś?
Naciągnąłem chyba mięsień dwugłowy uda.
I jak myślisz, jakie będą twoje losy w, pie- w kolejnym spotkaniu z Wisłą?
Jutro mam U S G o siódmej trzydzieści, mam nadzieję, że nic, to nic poważnego i będę gotowy na rewanż.
Jesteś, zdajesz sobie sprawę, że jesteś bardzo ważną częścią drużyny w tym momencie. Jak się, jak się teraz czujesz, skoro twoje losy właściwie w naj- następnym meczu są niepewne?
Ja myślę, że nie ma tutaj u nas indywidualności takiej w drużynie, co się wybijają. Tak, nie ma gwiazd, jesteśmy kolektywną drużyną i myślę, że kto nie wejdzie za mnie, będzie dużo, wniesie dużo dobrego.
A prognozy na przyszły mecz?
No, pasowałoby wygrać jeden zero, ale każde wy-, zwycięstwo dające nam awans będzie bardzo dobrym wynikiem.